Ksążka „Scygnąc miesądz” nie bëła planowónô òd razu, jak jô pisała òpòwiôstczi do ti ksążczi. Te òpòwiôstczi pòwstôwałë sobie tak co jaczis czas, rozmajité. Doktór Dark Majkòwsczi wiedno zachãcywôł mie do tegò, żebë te òpòwiôstczi pisac. I tak jô téż robiła przez lata. I jednégò dnia Dark rzeknął, że wôrt bëłobë wëdac to wszëtkò w jedny ksążce. I taczi projekt ùdało sã zrëchtowac i wëszła ksążka. Jednégò dnia rzekła Lucynie Radzymińsczi, że mòjim jednym z taczich wiôldżich jesz snieniów je wëdanié téż audiobooka. Baro sã ùceszëła z ti ùdbë i òd razu jinszé jesz ùczbë miała. Rzekła, że skòrno jô ùczã w liceùm, chcała téż tëch licealistów, òglowò ùczniów wëżi spòdlecznëch szkòłów pòkazac. Stwierdzëła, że mòżemë zrobic to taczé zbiorowé czëtanié tegò audiobooka.
Nasze nagrania w ramach Akademii Bajki Kaszubskiej to już jest 15. audiobook. Raczkowaliśmy i nie wiedzieliśmy, co z tego będzie. Dzisiaj 15. i 17 szkół z całego terenu województwa pomorskiego. Udało nam się zaprosić uczniów szkół ponadpodstawowych. Mamy ich niewielu w całym województwie pomorskim, a tutaj 17 szkół. Od północy po południe. Hel, Łodzież, Brusy, Kościerzyna, Kartuzy, Puck, Wejherowo. I ci młodzi ludzie przyjechali do Radia Gdańsk i nagrali, zinterpretowali niesamowite opowiadania Karoliny Serkowskiej-Sieciechowskiej. Dla nas, dla Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego jest to ogromne dzieło, bo 64 młodych ludzi interpretujących opowiadania w języku kaszubskim. Trudno jest zachęcić dzisiaj młodych ludzi do nauki języka kaszubskiego właśnie w szkołach ponadpodstawowych, a tutaj widać siłę i widać moc.
Mie sã baro widzy i jô sã ceszã, że ti lëdze, że jima sã chcało, bò òni mùszelë energiã swòjã pòswiãcëc, mùszelë òd sebie wiele dac, to bò trzeba bëło to, no i szkólny, chtërny jich téż prowadzëlë, trzeba bëło to przeczëtac, ale tedë téż pòcwiczëc, jak to zinterpretowac. Mùszelë pòjachac do Radia Gduńsk i to nagrëwac pòd òkã profesjonalistë zwãkòwégò, wastë Jacka Pùchalsczégò. Pò prôwdze widzã, że òni angażowelë sã baro mòcno w to.
Przë ti òrãdze, że tuwò jesmë, to chcemë téż nié leno dac jim głos, jak béł dóny w studiu Radia Gduńsk, żebë przeczëtac òpòwiôdanié, ale chcemë dac jim głos téż w sprawach codniowëch. Chcemë wiedzec, jak òni zdrzą na to, jak sã ùczi kaszëbsczégò, jaczé to są wëzwania, jiwrë, co mòżna zmienic, na to, jak wëzdrzi kùltura kaszëbskô, co jima òferùje jakò młodim lëdzóm i jak mòżna zachãcëc i do ùczeniô sã kaszëbsczégò, ale téż do twòrzeniô kaszëbsczi codniowòscë, kùlturë, kùńsztu, spòlëznowëch mediów na przëmiôr, ale téż jak wôżny ten kaszëbsczi jãzëk codniowò dlô nich je i w jaczich ôrtach òni gôdają, w jaczich placach. I to nama baro brëkùje wiedzec, bò chcemë wiedzec, jak òni zdrzą na jinszé sprawë, bò ta różnica pòkòleniowô czasã ju nawetka pôrã lat różnicë i më nie rozmiejemë sã ju tak bëlno. Chcemë złapac to, jak òni mëslą, dokądka òni chcą jic i kùsk mòże jima tedë pòmòc w taczim ôrce, jaczégò òni brëkùją.
Żebyście z nami po prostu rozmawiali po kaszubsku, bo wtedy my to też chętnie przyjmiemy i chcemy się tego uczyć. To nie jest tak, że nie chcemy. Drugi, abyśmy byli bardziej dostrzegani też przez was, przez dorosłych, że chcemy to robić i też chcemy być za to docenieni.
Jesmë dbë, że to je takô wespółrobòta, chtërna pòwinna bëc na co dzéń, nié?